Give it to me like.
Siemaneczko. Dzisiaj król szos Passat. Jak klient utopił pieniądze, jakieś 3000, 3,5 tysiąca złotych na nieodpalający samochód. Jechał po autostradzie, nagle zgasł, pojechał do wielu mechaników, zostawił 3,5 tysiąca złotych, samochód dalej nie odpala. Wymieniali czujnik wału, koło foniczne na wale, zdejmowali skrzynię biegów chyba z 2 czy 3 razy, nic to nie dało. A komputer nam wywala komunikat. Sterownik uszkodzony, czujnik położenia wału korbowego, brak sygnału oraz sygnał niezrozumiały. Jesteśmy w środku, w pięknym Passacie, już jakieś 15 minut się tym samochodem zajmuję, żeby nie było. Dzień dobry.
Give it to me like.
Passat żyje. 15 minut pracy. A co się stało? Już wam pokazuję. Jak to zdiagnozowałem? Wziąłem sobie po prostu byle jaki komponent lub czujnik, który zasilany jest napięciem 5 V. I są w komputerze są dwie linie 5-woltowe. Jedna i druga. Po prostu ginie jedno 5 V na wszystkie czujniki. Jedna linia 5-woltowa po prostu siada do zera, znika napięcie, silnik nie odpala. Dobra, mamy tutaj multimetr. Dlaczego ten, a nie tamten? Bo ten jest dużo, dużo szybszy. Przepustnica. Mamy podłączone 5 V. Przepustnica nie jest jeszcze wpięta, jest luźna. Patrzcie na napięcie, jak wepnę przepustnicę. Puszczę, wepnę. Jest momentalnie 5 V, spada do 1,5 V. Po prostu siada nam 5 V. I komputer automatycznie wyrzuca też czujnik położenia pedału gazu, ponieważ też zasilany jest jednym 5-woltowym tym zasilaniem i drugim jeszcze bezpośrednio z komputera silnika leci, bo tam są dwa potencjometry. I to takie o, wepniemy sobie, momentalnie tracimy 5 V. Czyli jest komputer albo jest bardzo niewydajny, zasilanie 5-woltowe w komputerze, ale wiem, że to są dwa sterowniki. Jeden już był podstawiany, mam też drugi gdzieś tam w bagażniku, klient mi zostawił, klona zrobionego. Albo mamy właśnie problem tutaj gdzieś w tej wiązce. Tyle, że ja sobie tą wiązkę przejrzałem i w standardowych tutaj miejscach, gdzie ona gnije, nic nie widzę, prawda? Teraz poszukamy sobie przewodu 5-woltowego. On przychodzi tam, a zaraz wam jeszcze pokażę, jak się uda dokopać do tego. Zobaczcie, to jest czujnik pedału przyspieszenia, zasilany jest dwoma liniami 5-woltowymi, tylko to jest już odczyt z tych linii. Jak się wciśnie go do oporu, no to tam prawie no to 4 V i tutaj 2, no bo komputer musi wiedzieć, że na pewno jest pedał przyspieszenia prawidłowy i sprawny. A teraz podepniemy naszą przepustnicę. Zrobimy tak, żebyście lepiej widzieli. To nawet zrobię tak na chwilę.
To jest zasilanie przepustnicy. To są nasze linie 5-woltowe. Może nawet dam bliżej. O, będzie lepiej. I teraz sobie wytkniemy i mamy, ginie nam zasilanie na jednej linii 5-woltowej. Spada do 1,59 V, czyli szukamy. No dobra, żeby tak nie pruć tej całej wiązki, nie nakuwać tam co 5 cm i nie niszczyć tych przewodów. Podpiąłem się tu bezpośrednio w kompa. I teraz sobie weźmiemy, podłączymy naszą rzeczoną przepustnicę. Zasilanie mamy. No i zasilanie ginie. Wiązka jest 100% sprawna. Jest albo uwalona przepustnica, albo uwalony jest komputer. Ja na razie stawiam na przepustnicę. A teraz muszę zobaczyć, dlaczego jak się ruszało tutaj tą wiązką, to silnik gasł. Bo tu widzę, że już nasi byli. O, tutaj już są. Coś już jest porobione. No dobra, we wiązce znalazłem kilka takich kwiatków, ale te przewody przewodzą, bo patrzyłem, zaraz trzeba będzie to naprawić. Tu jeden urwany na sztukę, to zrobiłem na razie, ale nic to nie zmienia. Ale zauważyłem taką fajną rzecz. Mimo że odpięte są wszystkie czujniki, jakie tylko można na samochodzie oprócz wału i wałka, komputer nie generuje żadnych błędów nawet po uruchomieniu silnika. Tylko cały czas są te trzy stałe błędy, żaden inny. Dobra, grzebiąc dalej znalazłem kolejny uszkodzony przewód i jest to czujnik położenia wału. I tu już był raz łatany, tu jakaś przedłużka była robiona, a tu wylazł z siebie sam. Czyli no to jest standard w tym samochodzie, w tym miejscu. O, tak wygląda czujnik położenia wału. Znaczy przewody do niego, prawda? No, oni wymienili, tutaj był wymieniony czujnik położenia wału, także na bogato. Mam też drugiego kompa, bo podłożyłem sobie drugiego kompa i a gdzieś tutaj, tu jest jeden, tam jest drugi. No i ten już generuje błędy odnośnie czujnika położenia wału tylko, prawda? Także no coś z tego będzie. No właśnie, jak już jesteśmy, to to jest zasilanie czujnika położenia wału. Tu jest odpięta przepustnica. I jeszcze jedna taka ciekawostka. Passat bez czujnika położenia wału normalnie odpala. <laughs> Zobaczcie. Czujnik położenia wału ma przerwany obwód. Działa.
Czyli w Passacie mamy kolejny komputer, w którym jest wywalona tabela błędów, po to, żeby nie sypał błędami odnośnie uszkodzonej przepustnicy i wywalonego EGR-a, bo ktoś to zrobił, zablokował go, znaczy no zaślepił, tak? Czyli i wywalił całą tabelę błędów. No to co? Komputer będę musiał podesłać do Jacka z Łowicza. Pozdrawiam cię, Jacek, wiem, że mnie lubisz. I przywrócimy oryginalne oprogramowanie, przy okazji zrobimy jakiś taki mały chip tuning. Klient będzie zadowolony. Coś jeszcze? Chyba nie. Jakby co, to trzymajcie się, cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.